Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Sławomir Muzyka. Jestem kandydatem na burmistrza z Komitetu Wyborczego Własnego, czyli Sławomira Muzyki. Tak jak Państwo słyszeli, w pierwszej turze wyborów otrzymałem czterysta dziewięćdziesiąt cztery głosy. Jak Państwo wiedzą, w pierwszej turze wyborów startowało na burmistrza aż pięciu kandydatów. Z tego każdy z tych kandydatów no praktycznie około trzysta głosów uzyskał. Mi z tych czterech kandydatów, oprócz pana oczywiście Andrzeja Kamyszka, udało się uzyskać aż czterysta dziewięćdziesiąt cztery, czyli o sto głosów więcej niż pozostali cztery kandydaci. W swoim programie przede wszystkim staram się pokazać, że gmina Jasień może być pełna rozwoju, może rozwinąć się, może spełnić wymagania nie tylko mieszkańców, ale stać się wzorem dla innych gmin sąsiednich. W swoim programie też ująłem podstawowe kierunki rozwoju gminy. Starałem się wykazać, że największym bogactwem gminy są ludzie i to od ich decyzji, od ich współdziałania przede wszystkim zależy, jaka będzie gmina w przyszłości. Gmina Jasień jest gminą dobrze rozwiniętą przemysłowo, jest gminą, która może w przyszłości stać się wzorem dla innych gmin, jeżeli chodzi jeszcze o rozwój społeczny. Myślę, że największą bolączką gminy, największym problemem, który trzeba rozwiązać, to jest przede wszystkim to, aby ludzie, którzy w tej gminie mieszkają, po pierwsze uwierzyli, że gmina, że gmina właśnie może naprawdę zdziałać dużo, jeżeli będzie chciała tylko współpracować między sobą różne instytucje, różne organizacje, jak również różni ludzie, którzy czasami może się nie, nie kontaktują, czy nie chcą ze sobą rozmawiać, czy coś innego, natomiast na pewno, jeżeli mają wspólne cele, mogą dużo osiągnąć. Jestem przekonany, że Państwa wybór będzie oparty na faktach, nie na jakichś przesłankach, które nie wiadomo co znaczą, tylko na konkretnych liczbach, na konkretnych danych, które Państwo dzisiaj otrzymają i otrzymywali do tej pory. Mam również nadzieję, że przede wszystkim
Pół minuty zostało.
Mam również nadzieję, że przede wszystkim Państwo będą dzisiaj chcieli jak najwięcej się dowiedzieć od kandydatów, jaki mamy program, co chcemy zrobić i jakie mamy cele. Czego Państwu serdecznie życzę, aby Państwa wybór był celny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Kamyszek.
Witam. Witam Państwa serdecznie. Na wieczorze, na drugiej turze, przed drugą turą wyborów na burmistrza miasta i gminy Jasień. Nazywam się Andrzej Kamyszek, pięćdziesiąt dwa lata, żonaty, żona Jolanta, dwoje dzieci, córka Aleksandra, syn Kacper i wnuk Jasiu. To jest cała moja rodzina, która mieszka tu, no i troszeczkę w Lubsku. Startuję z Komitetu Wyborczego Forum Samorządowe Miast i Gmin Powiatu Żarskiego. Stowarzyszenie, nie partia. Tu z tego miejsca chciałbym na początku podziękować tym, którzy przyjechali mnie między innymi wspierać. I bardzo się z tego cieszę, że ze mną jest pan Edward Łyba, szef naszego stowarzyszenia, wiceburmistrz Żar, jest burmistrz Lubska, pan Bogdan Bakalarz, jest, nasz, jest pani wiceburmistrz, pani Halinka Kaczmarek, jest także nasz pełnomocnik Krzysztof Tuga. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Proszę Państwa, jeżeli trzydziestego listopada zaufacie mi, powierzycie mi swój mandat sprawowania władzy w naszym mieście, to króciutko chciałbym wam powiedzieć, że chcę być blisko was, czyli wasze sprawy powinny być sprawami burmistrza. Tu powinniśmy rozwiązywać wszystkie sprawy w rozmowie, w kontaktach z wami. Stąd, jeżeli wygram te wybory, na początek, proszę Państwa, otrzymacie pełną informację o stanach w finansach publicznych. Od tego musimy zacząć. Żeby marzyć, trzeba najpierw chodzić po ziemi. Żeby marzyć i myśleć o tym, żeby było coraz piękniej w naszym Jasieniu, trzeba najpierw stworzyć fundamenty. Jasień wygląda tak, jak wygląda. I mam nadzieję, że następna kadencja, choć będzie naprawdę bardzo trudna, pozwoli nam zrobić kilka kroków do przodu, a żadnego kroku wstecz. Chcę być blisko Was, żyć Waszymi problemami, a z tego jestem znany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do pytań od redakcji Gazety Regionalnej. Pierwsze pytanie do pana Sławomira Muzyki. Czy przewaga konkurenta po pierwszej turze pana nie przeraża?
No tak mówiąc kolokwialnie, gdyby mnie przerażała, to by mnie tutaj nie było. E, Jeżeli chodzi o ilość głosów, które uzyskał pan Andrzej Kamyszek, oczywiście jest ona imponująca i no nie możemy z nią tutaj dyskutować jak najbardziej. Niemniej ze swojej strony chciałem podkreślić, że ja jestem człowiekiem, który w gminie Jasień pracuje od kilku lat, od siedmiu lat dokładnie. Natomiast pan Kamyszek mieszka tu dosyć długo. W związku z tym ja myślę, że ten wynik, który uzyskałem, jest i tak wynikiem bardzo dobrym, ponieważ głosy rozłożyły się aż na pięciu kandydatów. W związku z powyższym no, nie spodziewałem się jakiegoś spektakularnego tutaj ilości głosów i jest to po prostu logiczne, że, że nie mogłem tych głosów więcej uzyskać. Dlatego nie czuję się przygnieciony, czy, czy powiedzmy w jakiś sposób e, zdeprymowany tym, że pan Kamyszek, który startuje po raz czwarty, uzyskał tak dużą liczbę głosów. No to by było nawet nielogiczne, gdyby było inaczej. Także oczywiście, tak jak powiedziałem na wstępie, absolutnie mi to nie przeszkadza.
Dziękuję bardzo i pytanie do pana Andrzeja Kamyszka. Jeżeli pan te wybory przegra, to wycofuje się pan z polityki?
Tak.
Dziękuję za odpowiedź. Pytanie do pana Sławomira Muzyki. Proszę wymienić najważniejsze rzeczy w pierwszej kolejności, jakie pan zrobi, jeżeli zostanie pan burmistrzem Jasienia.
W pierwszej kolejności e, najważniejszą sprawą będzie oczywiście e, sprawdzenie, e, jakie mm, zadania czekają gminę na przyszły rok e, pod kątem finansowym. E, Stan finansowy można mniej więcej przeczytać z, powiedziałbym tutaj, z najnowszej, z najnowszej kontroli, która została przeprowadzona przez Najwyższą Izbę Kontroli, także wiemy, że te finanse są określone i Najwyższa Izba Kontroli tutaj to stwierdziła. Następnie na pewno przyjrzę się pracy urzędowi, usprawnię jego pracę, ponieważ wiele głosów miałem, że urząd pracuje no, w niektórych przynajmniej dziedzinach niezbyt dobrze. Następnie oczywiście sprawa, która jest wszystkim tutaj znana mieszkańcom gminy, to jest uporządkowanie sprawy, czy porządki w sprawie przyszłości szkół, za, za szkolnictwa na naszym terenie, ponieważ no wiemy, że, że tutaj mamy też pewnego rodzaju kryzys. Następnie, następnie również poszukanie możliwych inwestycji, oczywiście wykonanie zadań poprzednika, ponieważ no wiadomo, że te zadania jako ewentualny burmistrz będę musiał wykonać, na przykład dokończenie inwestycji chociażby kanaliza- kanalizacji i tym podobnych rzeczy. No i następnie inne pozostałe zadania, które są związane z tym, że będę ewentualnym burmistrzem, ponieważ wiadomo, że urząd wymaga tutaj no, wielu, wielu różnych płaszczyzn i dziedzin, które na pewno będą mi tutaj podane jako do wykonania, jako zadanie właśnie burmistrza.
Dziękuję bardzo. I to samo pytanie do pana Andrzeja Kamyszka.
Ja króciutko. W moim programie, proszę Państwa, na czerwono wypisane poprawa, naprawa finansów publicznych. Od tego zależy wszystko. Jeżeli nie poprawimy finansów publicznych, tak jak wstępnie powiedziałem już, możemy marzyć. Ale jeżeli nam się to uda, a myślę, że to się nam w dwa tysiące piętnastym roku uda, to przede wszystkim chciałbym zacząć od wsi, która przez dwadzieścia parę lat została zapomniana, czyli woda w Lipsku Żarskim. Druga sprawa, będę mówił o, o rzeczach bardzo przyziemnych, a nawet i po, pod. Kanalizacja miasta, wiadomo, rozpoczęta i trzeba ją skończyć, ale też jak najszybciej trzeba rozpocząć kanalizację wsi. Z tego względu, że no, lata biegną, kończy się okres już w pewnym sensie karencji, gdzie no, możemy płacić kary unijne. I trzecia sprawa, z którą, jeżeli uda mi się w ciągu tych czterech lat to zrobić, to rewitalizacja naszej starówki i zrobienie tutaj yy, mini deptaku. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie nasze kamieniczki, które są naprawdę bardzo piękne, nie dostrzegamy tego, bo wyglądają tak, jak wyglądają. Ciężki sprzęt, który jeździ przez centrum miasta, powoduje, że nawet kościół się sypie. I proszę zwrócić uwagę, że wieża już odchodzi kilkanaście centymetrów. To jest jeden z nielicznych zabytków na terenie naszego miasta. Chcę to miasto upiększyć, żeby było coraz ładniej i przyjemniej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I pytanie do pana Sławomira Muzyki, ostatnie od redakcji. Jakie są pana plany zawodowe, jeżeli nie zostanie pan burmistrzem Jasienia?
Plany zawodowe praktycznie się nie zmienią, ponieważ jestem dyrektorem szkoły i będę dalej dyrektorem szkoły. Innych planów nie mam.
Dziękuję bardzo. I to samo pytanie do pana Andrzeja Kamyszka.
Ja pracuję stabilnie finansowo. Będę pracował tam, gdzie pracuję, bo to też to lubię. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Oddajemy głos Państwu. Proszę o zadawanie pytań. Najpierw do pana Andrzeja Kamyszka. Proszę się przedstawić, zadać pytanie i na zmianę. Kandydaci będą odpowiadać po dwie minuty na każde z Państwa pytań. Proszę bardzo. Pytanie do pana Sławomira Muzyki. A, przepraszam, do pana Andrzeja Kamyszka pierwsze pytanie.
Bardzo proszę.
Pan Kamyszek wypowiedział się tu, że w pierwszej, w pierwszym swoich planach będzie chciał polepszyć finanse publiczne. Ja chciałabym zapytać, co on chce i co przez to rozumie? Jakie ma pan założenia? W jaki sposób, tak, w jaki sposób pan chce uzdrowić finanse publiczne?
To jest pytanie, tak? Proszę bardzo odpowiedzieć.
Finanse publiczne u nas wiemy i myślę, że pani radna też dokładnie wie, w jakim stanie są. Yy, uważam, że sprawa oświaty, która tak stwarza gorący temat, jeżeli chodzi o finanse, jest to ponad pięćdziesiąt procent budżetu gminy. Tutaj <clears throat> w tej sferze powinniśmy zrobić poważną reformę, nie uwzględniając, nie uwzględniając likwidacji szkół, z tego względu, że za parę lat z badań wynika, że idzie wyż demograficzny. Może nieznaczny, ale idzie. Mamy szkoły, które mają około setki, ponad setkę dzieci, zarówno szkoła w Biecinie, jak i w Golinie. Czyli są to szkoły, które powinny funkcjonować. Są to y, obiekty kulturalne, ta, kulturalne i oświatowe na terenach wiejskich. Zamykając takie sprawy, y, na dzień dobry doprowadzamy do degradacji tego środowiska, jeżeli chodzi o kulturę i oświatę. Y, poważne zmiany. Te sprawy powinny być omówione z dyrektorami szkół, przede wszystkim z nauczycielami, bo ich to dotyczą. Tutaj uważam, że można zaoszczędzić. Trzeba wejść dalej w termomodernizację szkół. Szkoda się stało, że tylko jedną szkołę i tak de facto można powiedzieć najcieplejszą szkołę, zrobiliśmy termomodernizację. Szkoda, że nie zrobiliśmy tam, gdzie naprawdę duże koszty ogrzewania mamy. Są to między innymi te, też oszczędności, jeżeli chodzi o ogrzewanie. Zmiana ogrzewania, proszę Państwa, na ogrzewanie tradycyjne, pelet, pelet, jeszcze raz pelet uważam. Gaz, na, cena gazu idzie na ogół do góry, nie idzie na dół. Sytuacja w Europie jest taka, a nie inna, czyli powinniśmy uciekać od takich no, nie do końca yy, przewidzianych yy, kosztów.
Proszę kończyć.
Ja chciałam, bo nie dostałam odpowiedzi. Jeszcze raz pana pytam, polepszenie finansów publicznych. To polega na tym, że trzeba wprowadzić oszczędności. Chciałabym od pana się dowiedzieć, jakie oszczędności pan zrobi, żeby wyprowadzić finanse. A jest to niezbędne, żeby...
Proszę odpowiedź.
Yy, króciutko w punktach. Na pewno restrukturyzacja, jeżeli chodzi o oświatę, na pewno Urząd Miasta, na pewno Straż Miejska do likwidacji. Pierwsze.
Dziękuję Proszę o pytanie do pana.
Mam pytanie do dwóch kandydatów. Mieszkam na, na ulicy takiej Bolesława Chrobrego. Na tej ulicy mieszka osoba niepełnosprawna, która często i gęsto porusza się na, na wózku niepełnosprawnym. Chciałbym się zapytać, kiedy ewentualnie ta droga zostanie zrobiona?
Pierwszy odpowiada pan Andrzej Kamyszek.
Jeżeli chodzi o drogę Chrobrego, proszę Państwa, trzeba najpierw sprawdzić, czy tam jeszcze, czy już dotarła kanalizacja. To jest po pierwsze. Po drugie, po drugie uważam, że ta droga powinna być poprawiona, przynajmniej na razie, bo jest to droga gruntowa wyrównana i uzupełniona tłuczniem. Z tego względu, że na dzisiaj nie odpowiem, czy znajdą się fundusze w granicach dwóch do trzech milionów złotych, żeby położyć tam asfalt.
Ja chciałabym się zapytać, yy, moje nazwisko Michalik, ja jestem nauczycielką w szkole podstawowej w Dolinie. Ja mam takie pytanie. Mój syn parę lat temu do wyjechał z Jasienia, ponieważ nie widział tu żadnych perspektyw, żadnej szansy dla młodzieży. Po prostu nic, nic się nie działo. Ja chciałam się pana Andrzeja zapytać, jakie pan ma propozycje dla młodzieży, żeby tą młodzież tu zostawić, żeby ta młodzież nie siedziała w Biedronce, na przystanku autobusowym. Czy jest w planach u pana coś takiego, żeby stworzyć jakieś miejsce dla młodzieży? Dziękuję.
Proszę o odpowiedź.
Jeżeli chodzi o młodzież, proszę Państwa, na spotkaniu swoim wyborczym yy, omawialiśmy ten temat. Yy, omawialiśmy ten temat. Yy, powiedziałem wtedy, że yy, Dom Kultury, w którym dzisiaj jesteśmy, powinien zmienić troszeczkę swój kierunek, jeżeli chodzi o yy, swoją działalność i też w swojej ofercie powinien mieć yy, sprawy dla młodzieży. Wspominałem tu przynajmniej raz w miesiącu na dzień dobry, jeżeli chodzi o dyskotekę. Mówiłem o skateparku, ale nie o skateparku na ulicy Tenisowej, na parkingu, ale skatepark na, w naszym parku. Oraz jeżeli chodzi o teren wiejski, chciałbym, aby te nasze świetlice, a w szczególności świetlica w Guzowie, którą wybudowaliśmy za półtora miliona złotych, zaczęła wreszcie do końca żyć. Żeby nie było sytuacji takiej, że y, zarabia ta świetlica jedenaście tysięcy złotych, a dwadzieścia cztery tysiące złotych musimy co roku dołożyć, do, żeby ten budynek utrzymać. Dlatego też musi zacząć żyć. I takie oferty w tych wszystkich świetlicach wiejskich, które na dzisiaj są, ale nie są skończone, trzeba je skończyć i myślę, że tam powinna, powinny się odbywać y, sprawy dla młodzieży.
Dziękuję.
Skoro już jesteśmy przy świetlicach, to jak to się stało, że nie ma w Bieszkowie świetlicy? Może mi pan odpowiedzieć?
Proszę bardzo.
Bardzo, bardzo chętnie, bardzo chętnie w związku z tym, że na forach y, internetowych y, bardzo y, mówi się głośno, szkoda, że y, to pytanie na forach internetowych jest anonimowe. Dzisiaj mamy tutaj, i to bardzo się cieszę, że pani to pytanie zadała. Nie ma świetlicy z tego względu, że rodzina państwa Żółtańskich skorzystała z ustawy o zwrocie majątku, który został niesłusznie zabrany. I żeby to wyjaśnić dogłębnie, bo mam mało czasu. Yy, Państwo yy, przyjechali tu na te tereny zaraz po wojnie, otrzymali w akcie nadania dom mieszkalny. Co się później okazało, mieli mieszkanie. Za naszej starej władzy komunistycznej zostało to nie tak, jak powinno być skomunalizowane. Sprzedano działkę, która była całkiem gdzie indziej i szukano tej działki na posesji państwa żółtańskich. Skorzystano z tej ustawy i od samiutkiego początku, od Urzędu Wojewódzkiego, po ministra rolnictwa, po ministra spraw wewnętrznych i N S A przyznano rodzinie państwa żółtańskich rację. Czyli naprawiono krzywdę. Czy to coś złego?
No bardzo panu pomógł, więc
Dziękuję bardzo.
Pomogłem, pomogłem dlatego, bo jest, to jest babcia, tak, tak, proszę panią, tak, ale nie szukajmy czegoś tam, gdzieśmy nie zostawili, tak?
Dziękuję.
Bardzo mi brakuje tej świetlicy. Jak wiemy, gmina Jasień jest gminą wiejsko-miejską, nie odwrotnie. Czy sprawy wsi dla przyszłego pana burmistrza będą nie tylko priorytetem, nie tylko jako Jasień, ale i sprawy wsi? Jak pan to widzi?
Proszę o odpowiedź.
Żeby nie być gołosłowny, chciałbym doprowadzić budżet do takiego stopnia, że i, do taki, i w taki sposób, żeby był czytelny, żeby były widoczne inwestycje na terenie wiejskim. Ja nie ukrywam, pani sołtys, że głównie pani chodzi o drogę do Mierkowic z jednej i z drugiej strony. I tak, uważam, że jest to realne do zrobienia z tego względu, że powiat żarski ma taką technologię, którą możemy przy współpracy z powiatem żarskim te drogi w taki sposób naprawić. Między innymi została naprawiona droga przez Bieszków, z Bieszkowa do Świrnej, a w następnym roku, w dwa tysiące piętnastym, będzie zrobiona z Jasienia do Bieszkowa. Zamykamy pętlę. Tą formą, w taki sposób warto z powiatem współpracować. Mają technologię, mają maszyny i nawet mogą partycypować w kosztach. Dlatego też warto z tego skorzystać.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytanie do pana Sławomira Motyki. Dziękuję bardzo. Proszę o pytanie do pana Andrzeja Kamyszka. Czy są pytania do pana Andrzeja Kamyszka?
Było bezpieczne dla nas wszystkich, bo jeździmy i nie czujemy się bezpiecznie.
Proszę o odpowiedź.
Dlatego też w moim programie jest likwidacja Straży Miejskiej.
I będzie bezpiecznie.
I tak, i tak dla porównania, proszę Panią, to co mój konkurent mówił o Straży Miejskiej, że ma szeroki wachlarz obowiązków, pracując od godziny siódmej trzydzieści do godziny piętnastej trzydzieści, to ten wachlarz za mocno nie rozwinął. To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli nie, nie, nie są w stanie spełnić wymogów i zadań w liczbie dwóch, a nie stać jest Jasienia na więcej strażników miejskich w takiej formie, uważam, że partycypacja w kosztach utrzymania chociażby naszego posterunku policji, który wahają się, prawda? Waha się, czy w ogóle będziemy mieć policję w Jasieniu. Ja uważam, że tą policję powinniśmy mieć, powinniśmy tą policję wspierać i z tą z policją bardzo mocno współpracować. Tej współpracy na dzień dzisiejszy nie było. I to wyraźnie podkreślał między innymi komendant powiatowy policji. Na jednej z sesji y, Rady Powiatu y, było ukazana, w jaki sposób wspomagamy y, naszą policję. pięćset złotych w skali roku i to jest to, co pomagamy. Mamy posterunek z lat sześćdziesiątych i sprzęt, który, ma, który posługują się y, policjanci, to jest prywatny. Uważam, że jeżeli będzie partycypować w kosztach, i to nie dużych, nie dwieście trzydzieści tysięcy, jak jest założenie na Straż Miejską na dwa tysiące czternasty rok, ale dużo, dużo mniejszą, mamy wpływ na to, co ta policja robi. Do tego jeszcze, do tego jeszcze chciałbym dodać, do tego jeszcze chciałbym dodać, żeby się nie oszukiwać yy, i mieszkańców nie oszukiwać. Uważam, że powinien być monitoring z prawdziwego zdarzenia, a nie atrapy.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie do pana Sławomira Mądry.
Ja bym chciała zapytać pana Andrzeja. Nasi pracodawcy bardzo potrzebują pracowników młodych po szkole zawodowej. Jak pan myśli rozwiązać, panie Andrzeju, ten problem w naszym mieście?
Proszę bardzo.
Jako przewodniczący Edukacji Unii Europejskiej w Starostwie Powiatowym ten temat szeroko żeśmy omawiali. Nie ukrywam, że na naszym terenie jest bardzo wielki brak spawaczy. Jasień metalem stoi i powinniśmy stworzyć wszystkie warunki, a to nie jest tylko zależne od y, burmistrza czy od Rady Miasta, ale w szczególności od starostwa, z tego względu, że starostwo prowadzi oświatę ponadgimnazjalną. Nie ukrywam, że też złożyłem taką propozycję, aby pojawiły się kierunki spawacza. Wynikł problem, ponieważ naukę spawania można y, rozpocząć w wieku pełnoletnim, czyli w wieku osiemnastu lat. Ale jest taka możliwość, uważam, ponieważ technika, które funkcjonują u nas, warto by było, aby w tych technikach pojawiły się te Kierunki, teoria wcześniej, praktyka spawania pełnoletności. Jest to jedno, jedno z pomysłów i rozwiązań. Druga sprawa, jeżeli chodzi o miasto, które może to zrobić, żeby zatrzymać w szczególności młodych, trzeba przekonywać młodych, aby w tych kierunkach się kształcili. Na dzień dzisiejszy proszę zwrócić uwagę, że w naszych szkołach, w Żarach w szczególności, mamy kierunki hotelarzy, a hoteli nie mamy. Mamy różne kierunki, których no, praktycznie generujemy bezrobotnych. Powinniśmy iść w tym kierunku. Druga sprawa, jeżeli będzie pełna współpraca z pracodawcami, a uważam, że będzie, jest szansa, że przy współudziale nawet naszej opieki społecznej, która mogłaby w jakiś sposób wylansować te osoby, które w pewnym sensie są mało zaradne i trzeba im w pewnym sensie pomóc, tak, spróbować ich przekwalifikować.
Proszę kończyć.
I to można zrobić przy współudziale Urzędu Miasta, yy, szkoły i pracodawców. Myślę, że w tym kierunku powinniśmy pójść.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
A wiele rzeczy nie do końca jest jasnych jeszcze w naszym budżecie na dwa tysiące piętnasty rok. Uważam, że możemy skorzystać z tych projektów, w których wkład własny nie musimy wkładać, czyli taki mi znany jest dość dobry, uważam, i warty, godny po, zainteresowania, to jest projekt dotyczący osób niepełnosprawnych właśnie i przystosowania ich. To jest to dość duży projekt i tam nie jest wymagalny wkład własny. Jeżeli mówimy o jakichkolwiek wkładach własnych, czy nawet dwadzieścia do trzydziestu procent, będzie to, powiem szczerze, w następnym roku wielki problem. Będzie problem, z tego względu, że między innymi gmina poszła w tak zwane wydłużenie kredytów, co automatycznie podraża ten kredyt, prawda? Bo o dwa lata bodajże został przedłużony y, spłata kredytu. I musimy naprawdę najpierw y, poprawić finanse publiczne. I tu, bo ja wiem, że to jest nurtujące pytanie, my wiele rzeczy na dzisiaj, nie mając pełnych danych, których no, no, nie możemy mieć pełnych danych, yy, nie możemy powiedzieć, ale ja ze swojej strony obiecuję, że jeżeli tylko te dane będą w zasięgu ręku, pełna informacja o finansach publicznych musi iść do mieszkańców. Musi. I obiecuję, że tu na tej sali nie tylko będziemy się spotykać nie co cztery lata, tak jak dzisiaj tutaj, ale co roku. A jak będzie potrzeba, co kwartał. Bo tyle głów, tyle pomysłów, proszę Państwa. W jednej głowie jest za mało pomysłów. I kto wie, czy w niedalekiej przyszłości będziemy realizować pomysły właśnie wasze. Dlaczego nie? Ja uważam, że ten kierunek jest dobry i w tym kierunku powinniśmy pójść. Finanse musimy najpierw poprawić, żebyśmy mogli marzyć o pięknych obiektach sportowych i tak dalej.
Proszę kończyć. Dziękuję bardzo.